Będziemy nagrywać. O, tam są. Tam, gdzie trzymam, są delfiny. O, powinno być. Ująłem. Jest. O, tam z przodu mamy. O. O, o tam. Tam muska. O, tam. Przed dziobem, o. Wow. Przed dziobem znowu. O, tu jest, widzimy go. Bardzo blisko. O, drugi. Piękny widok, jakie duże ryby. Ale w zasadzie to są ssaki. O. A tu piękne. Dwa. O, tu jeszcze płynie, widzimy go. O. Dwa. Dwa delfinki. O, tu z przodu jest. Przed samym tym. O, trzy.
Whales here, they are called pilot whales. Okay? They are resident here on the island, so they don't migrate. They stay all year here. There are females and males. The females have more of a triangular fin, whereas the males have more of a curved fin. They eat fish, squid, octopus. They can live up to the average age of 60, 70 years.
O, tam jest jeszcze. Zasysają powietrze.
Ja.
Dobra.
Okay, hold on.